Witajcie kochani. Obiecałam Wam filmik o sianiu bazylii. Pogoda dzisiaj taka sobie, szczerze mówiąc. Chociaż u mnie w pokoju już jest tak zielono, że na stołach się już powoli i regałach nie mieszczę. Z racji tego, że mieliśmy zrobić filmik o bazylii, przygotowałam się do niego wcześniej, tak jak Wam mówiłam. Wysiejemy sobie bazylię, ale to dosłownie ze dwie odmiany razem. Nie będę Was męczyła wysiewaniem rodzaju bazylii do każdej z doniczek, bo mamy jej bardzo dużo i sianie jednej bazylii z sianiem drugiej bazylii niczym się nie różni. Ale pokażę Wam fajną metodę na pozyskiwanie sadzonek. Dzisiaj wyjątkowo robię w rękawiczkach, wiem, widok niecodzienny, ale w końcu zrobiłam sobie paznokcie, bo mamy za niedługo wyjazd, więc wypadałoby wyglądać jak człowiek. Zaczniemy sobie od siania bazylii. Jak widzicie, ja przygotowałam sobie ziemię, wymieszam sobie ją. Część to jest ziemia z perlitem, której ostatnio używałam do wysiewania lawendy. Sialiśmy lawendę lekarską i sialiśmy lawendę francuską, czyli tą o wyjątkowo grubych kłosach w formie kwiatostanu, także na razie zaczęła bardzo ładnie wschodzić. Z racji, że ona miała drobne nasionka, starałam się tą ziemię rozluźnić perlitem. Natomiast później siałam ogórki. Na pierwszy zbiór ogórki szklarniowe, więc nie potrzebowałam znowu ziemi z perlitem, bo nasiona ogórka były duże, więc teraz została mi ta ziemia, zmieszam ją razem i przystępujemy do działania. Oczywiście mamy opisaną doniczkę. Będziemy się dzisiaj zajmować głównie bazylią właściwą, czyli tą bazylią, którą jesteście w stanie kupić sobie w każdym sklepie, w każdym dyskoncie. Jest to chyba jedno z najczęściej używanych ziół na polskich stołach, jeżeli chodzi o zioła śródziemnomorskie. Nie wiem, czy też używacie dużo bazylii. My uwielbiamy bazylię i do pesto, i do pizzy. Oczywiście do najprostszej sałatki świata, czyli ser mozzarella, świeży pomidor, najlepiej taki własny, wyhodowany. No i do tego bazylia. Bazylia ponadto u nas gości w przeróżnych sałatkach z serem feta. Właśnie staramy się jakoś łączyć tę kuchnię. Wysiejemy sobie bazylię właściwą. Bazylia ma bardzo wiele odmian. Zaraz Wam pokażę resztę odmian, które również będziemy siać, a później zajmiemy się sadzonkami. Fajna metoda, powiem Wam, nie niszczy się ta sadzonka ze sklepu tak szybko. Wiemy, że one są sztucznie pędzone szybko, żeby one jak najszybciej do tego klienta trafiły, pozbyć się i produkujemy nowe. Natomiast pokażę Wam fajną metodę, którą świeżość tej sadzonki zachowacie na dłużej, a dodatkowo pozyskacie sobie kilka nowych krzaczków i możecie to tak rozmnażać po prostu bez końca. Z racji, że bazylia jest rośliną jednoroczną, musimy ją wysiewać co roku. Używają jej niektórzy do kiszenia ogórków. Ja osobiście nie próbowałam, planuję w tym roku zrobić parę słoiczków faktycznie z bazylią. Może ona podbije gdzieś ten smak ogórka i spowoduje, że będzie on troszkę inny niż takie ogórki standardowe. Suszone listki dodaje się do twarogu, sałatek, sosów, pieczyw, ryb, mięs, na grilla. Możecie używać jej po prostu bez liku, jeżeli tylko lubicie smak bazylii. Jeśli macie jakiś fajny, niekonwencjonalny pomysł, jak zastosować bazylię, czy to w medycynie, czy w kuchni, napiszcie w komentarzu, ja bardzo chętnie poczytam. Bardzo chętnie zobaczę, jak Wy i do czego stosujecie bazylię albo jakieś inne zioło. Jak widzicie, przygotowałam sobie doniczkę, jest to standardowa P9. Ubiłam sobie delikatnie wierzch i teraz de facto można by było podlać i wysypać na to ziarenka. My jednak tak jesteśmy nauczeni, że wysypujemy po prostu te nasionka, które widzicie nie są jakieś drobne. Bazylia nie ma bardzo drobnych nasion, tak jak tymianek, majeranek, więc bez problemu zobaczycie, jak ją rozmieszczacie w swoim pojemniczku. Wysypaliśmy sobie te nasiona bazylii. A teraz wierzch wysypię sobie perlitem. Ja jestem nauczona w ten sposób siać zioła, ponieważ one w tym momencie mają możliwość takiego swobodnego przebicia się przez tą lekką warstwę perlitu. Jak zauważyliście pewnie na ostatnim filmiku, który poświęciłam ziołom, jeżeli go nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia. Właśnie w ten sposób siejemy zioła i one bez problemu wszystkie wschodzą. Mamy naprawdę co roku bardzo ładne zioła, i te jednoroczne, i wieloletnie. W ten sposób siejemy również wszelkiego rodzaju kwiaty albo warzywa, które mają bardzo drobne ziarenka. Taką doniczkę umieścimy sobie w kuwecie z wodą. Ona popije sobie tyle, ta ziemia, ile będzie potrzebowała. Górna warstwa zrobi się oczywiście wilgotna i będzie później ten perlit systematycznie oddawał wilgoć do naszych nasion. Druga opcja jest taka, że można podlać sobie tą warstwę, na której będziemy wysiewać i później rozsypujecie sobie swobodnie na tym nasionka. Z bazylią jest o tyle ciekawa sprawa, że jeżeli wysiejecie sobie bazylię, ona po pewnym czasie przyjmuje taką formę jakby białego puchu, robi się na niej taki nalot. Nie martwcie się nic, to jest naturalne zachowanie bazylii, ona w ten sposób się zachowuje, gdy zaczyna kiełkować. Ziemi przygotowałam oczywiście pod wszystkie doniczki. Pokażę Wam również inne bazylie, które będziemy siać. Będzie to bazylia sałatkowa. To jest taka też odmiana, która u nas bardzo często się pojawia. Plusem tej bazylii sałatkowej jest to, że ona ma bardzo duże liście. Bazylia jest o tyle fajna, że też poprawia oczywiście trawienie, więc jeśli dodacie ją do potrawy, będzie ona bardziej lekkostrawna i bardziej przyswajalna dla naszego organizmu. Nie musicie siać wszystkich bazylii do doniczek. Jest też możliwość siania w okolicach początku maja, połowy maja, w zależności jak temperatury nam pozwalają, bazylii bezpośrednio do gruntu i wtedy również dochowacie się pięknych sadzonek.
Zasiejemy też bazylię cynamonową. Ona ma mieć lekko cynamonowy posmak. W zeszłym roku ją siałam, niestety nie przetrwała. Bazylia czerwonolistna. Zwykła, standardowa bazylia, tylko w tej wersji właśnie z takimi ciemnobordowymi liśćmi. Natomiast uważam, że ona ma troszkę odmienny smak od zwykłej bazylii. Uważam, że ta bazylia, którą właśnie wysialiśmy przed sekundką razem, jest najbardziej aromatyczna. Mamy też mieszankę odmian. Taką mieszankę wysieję sobie w tym celu, ażeby zobaczyć, jaki jest mniej więcej podział tych odmian, jeżeli chodzi o zawartość opakowania. Bardzo ciekawą bazylią jest bazylia święta. Można z niej zrobić bardzo dobre napary, które również działają tak, ażeby nam wspomóc trawienie. Działa dodatkowo rozkurczowo, przeciwbakteryjnie, przeciwbólowo i obniża cholesterol we krwi. Bazylię właśnie można tutaj według zaleceń producenta siać do inspektu w kwietniu, a w maju bezpośrednio do gruntu. My tą bazylię świętą mieliśmy. Ona ma dużo drobniejsze listki, ale jest bardziej krzaczastego pokroju niż bazylia standardowa. I będziemy jeszcze wysiewali sobie, to już taka paczka sprzed 2 lat, bazylię właściwą tajską. Ona też ma takie bardziej, jak zauważyliście, wąskie listki, ale jest równie aromatyczna, jest naprawdę dobra. I co jeszcze ciekawego Wam mogę powiedzieć o bazylii. My bazylię sadzimy w tunelach foliowych. Jest to idealny zwabiacz dla naszych zapylaczy, więc jeśli macie problem z tym, żeby Wasze pomidory, papryki, melony, arbuzy, ogórki, nie wiem co hodujecie w tunelach, były odpowiednio zapylone, polecam posadzić kilka krzaczków bazylii. Nasza bazylia ostatnio miała prawie 1,5 metra wysokości i jej kwiaty bielusieńkie zwabiają właśnie wszystkie zapylacze. Jeżeli my je już zwabimy do tunelu foliowego czy do naszej szklarni, to oczywiście umożliwimy tym roślinom prawidłowe zapylenie. Nie będziemy musieli tego robić w żaden sposób sztucznie. Więc idealna roślina dla naszych zapylaczy. Zaczniemy sobie teraz przygotowywać nasze sadzoneczki. Już Wam pokazuję, co robimy. Sypiemy sobie ziemię do całej donicy i ugniatamy. Ja zawsze zostawiam ten margines około pół centymetra, że gdybym chciała podlewać te rośliny jednak od góry z jakiegoś powodu, zawsze tą możliwość mam. Przy sianiu pomidorów też możecie sobie zostawić centymetr tej odległości, z tego względu, że możecie wtedy, gdy roślinkę Wam lekko wyciągnie, podsypać ją ziemią, a ona w naturalny sposób wytworzy korzenie. Przygotowałam sobie, tak jak Wam mówię, Wcześniej naszą bazylię. Zrobimy sobie, myślę, dwie dziurki. W zupełności wystarczy. I teraz co zrobiłam? Biorąc ostatnio bazylię, ścięłam jej stożki wzrostu. Zaraz Wam pokażę, które. Zaraz Wam wszystko będę pokazywać. Ścięliśmy sobie stożki i zobaczcie, co się stało. Nasza bazylia, może bardziej na ciemnym tle, nasza bazylia wytworzyła przepiękne korzonki. Taką bazylię, z racji, że ona jest duża, to my może sobie wsadzimy jednak jedną do donicy. Zawsze możecie te dolne liście oberwać. Jak widzicie, one mi się niestety zamoczyły w wodzie, co nie jest zbyt dobre dla niej. Odrzucimy sobie je na bok. Takie liście będziemy umieszczać w naszej doniczce z ziemią. Później sobie to też wstawię do kuwety. Jak widzicie, korzenie są piękne, zdrowe, a w tym miejscu nasza bazylia zaczyna wytwarzać już kolejne odrosty, z których będą rosły sobie kolejne pędy bazylii. Taką bazylię wsadziliśmy do doniczki, obsypałam ją. Staramy się, żeby nasze liście nie dotykały ziemi, ponieważ ziemia będzie wilgotna, a bazylia z racji, że jest taką, a nie inną rośliną, bardzo lubi gnić. Jak Wam pokażę, dotknął ten liść wody, gdzieś tam w niej troszkę poleżał i widzicie sami, że po prostu to zgniło. W ten sposób pozyskaliśmy sobie kolejną sadzonkę bazylii. Koszt takiej bazylii w sklepie to jest w granicach 4,50 do 6 zł, w zależności jak dużą tą sadzonkę sobie kupicie, bo różne sadzonki różnej wielkości oferują nam producenci. Popatrzcie się, druga sadzonka. Też widać, że piękny korzeń. Puszcza już młodziutkie, wsadzamy do ziemi, przysypujemy na wysokość tego korzenia, który się wytworzył, ale żeby nie zasypać miejsca, w którym bazylia zaczęła nam wytwarzać kolejne właśnie przyrosty. I druga sadzonka zasadzona. To zostawimy, to sobie naturalnie obeschnie, także nie ma z tym problemu. Jak taką sadzonkę pozyskać, już Wam opowiem. Tu już się kolejna moczy. Jak widzicie, już też są powoli korzonki. Jedna nam niestety utonęła i zgniła. Już Wam powiem, jak najlepiej takie sadzonki pozyskać. Przygotować sobie jakiś pojemniczek z wodą. Polecam bardziej kieliszki niż coś szerokiego. Z racji tego, że do kieliszka jesteśmy w stanie wsadzić samą łodyżkę rośliny, żeby ona bez problemu się zanurzyła, sama nóżka, sama łodyżka zanurzy się nam w wodzie i po około 7-14 dniach zacznie ona wytwarzać korzenie. Wtedy możecie taką sadzonkę przesadzić do doniczki.
To będzie jeden krzak bazylii. On teraz wygląda może niepozornie, ale docelowo z takiego krzaka naprawdę możecie wyhodować sporą roślinę. Jeśli wolicie, tak jak to robią producenci, sadzić bazylię w dużych kępach, nie ma najmniejszego problemu, również to można zrobić. Już Wam pokażę, jak pozyskujemy takie sadzonki. Najlepsze są do tego nożyczki do paznokci, które są tak lekko wygięte. W ten sposób jesteście w stanie sobie taką sadzonkę pozyskać. Chwytamy sobie taką roślinkę i po prostu ucinamy. Żeby zapewnić jej większe bezpieczeństwo i mniejszy kontakt z wodą, zetnijmy sobie dwa liście. Ja sobie je odłożę, opłuczę i będą do sałatki. I taką sadzoneczkę wkładacie do wody, tak żeby cała jej łodyżka była zanurzona. Jak zauważycie w tym miejscu, to właśnie z tej bazylii pozyskiwałam swoje rośliny. Zobaczcie, jakie one już w tym miejscu wytworzyła kolejne zdrowe pędy. Możemy to obcinać do bólu. Ta roślina będzie w tym momencie nie tak wysoka, ale będzie robiła się bardziej krzaczastego pokroju. Naszymi nożyczkami możemy sobie obcinać ile tylko pragniemy takich sadzoneczek bazylii. To jest bardzo podobne pozyskiwanie rośliny, tak jak w przypadku pelargonii. I to, że my teraz przycięliśmy krótko daną roślinę, jak sami widzicie, nie powoduje, że my jej robimy jakąś krzywdę. Ona wypuści nam kolejne pędy, które znowu będziecie mogli obciąć i kolejne, i kolejne, i tak po prostu w nieskończoność, dopóki ta roślinka będzie przez nas odpowiednio pielęgnowana. Ja przygotowałam sobie już 4 kolejne sadzoneczki. Zajdę sobie na dół, przygotuję sobie kieliszki i tak jak być powinno, wezmę sobie je, włożę do kieliszków. Będę w ten sposób pozyskiwała dużo sadzonek bazylii, zarówno do nasadzeń w gruncie, jak i do tego, żeby zasadzić je właśnie w tunelu foliowym dla moich zapylaczy. A że tunele mamy dwa i to dość spore, wydaje mi się, że przyda im się odrobina pomocy. Sadzoneczki odkładam sobie na bok. Wsadzimy sobie jeszcze naszą bazylię, która już powoli też zaczyna wytwarzać kolejne listki. Powiem Wam, że ta metoda jest naprawdę wygodna. Nie macie problemów z tym, że Wasze roślinki w jakikolwiek sposób się nie przyjmą, bo jeżeli one mają korzenie, to wystarczy, że teraz będziecie o nie dbać, postawicie je do słonecznego miejsca i będą one miały odpowiednie warunki do tego, aby prawidłowe przyrosty się wytwarzały. Trzecia sadzonka zasadzona. Ja się teraz z nimi pofatyguję do mojego pojemniczka z wodą, niech sobie naciągną tej wody i będziemy czekali, aż one się rozrosną. Jak się rozrosną, również z nich możemy pozyskiwać sadzonki. Także ja, kochani, zachęcam Was serdecznie do pozyskiwania sadzonek z bazylii, niekoniecznie do siania. Jeżeli nie macie miejsca na parapecie, jeżeli nie Przygotowaliście odpowiednio szybko rozsady. Także polecam serdecznie pozyskiwanie. Jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, polecam go subskrybować. Wciśnijcie sobie dzwoneczek, będziecie wtedy dostawać powiadomienia, co się u nas dzieje na kanale, jakie nowości się u nas w ogrodzie pojawiają. Jak widzicie, jest tego sporo, więc serdecznie Was zapraszam. Łapki w górę, jeżeli się podobało i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!